Witam was w moim drugim odcinku recenzji gier na komputer. Po krótkiej przerwie zaprezentuję wam mój drugi odcinek.
Ta, ta, yo. One lubią ten hajs, lubią tą flotę, lubią te samochody, lubią te zabawki złote. Lubią pić, lubią las po Sopocie, nie chcą hajsu z ręki, wolą ekwiwalent w złocie. One lubią ten hajs, lubią tą flotę.
Dziś zrecenzuję Counter-Strike jeden kropka sześć, w skrócie C S jeden kropka sześć. Jest to strzelanika podzielona na dwie grupy, terroryści i antyterroryści. Można grać przez internet lub wybierasz nową grę i ustawiasz sobie mapkę, jest ich dwadzieścia siedem. Dobra, teraz opiszę menu. Na górze jest New Game, czyli nowa gra, potem piszę Find Server, potem opcje i wyjście. W opcjach mamy trochę do roboty, ponieważ przestawiamy multiplayera, czyli swoja nazwę, potem wybieramy kolor i znaczek spraya, który używa się literka T, potem kolor i wielkość celownika, potem ustawienia klawiatury, jest ich naprawdę dużo, potem ustawiania myszki i czułość myszki, potem dźwięk wideo, czyli ustawiamy rozdzielczość voice i lock, potem mamy find server i możemy dołączyć do multiplaya, możemy szukać wszystkich serwów w zakładce o nazwie internet, potem ulubione, czyli dodajesz, potem historia, czyli te, które istnieją i te, w których grales, potem specjatalan i przyjaciele, potem jest nowa gra. Na pierwszej stronie wybierasz sobie mapę, potem możesz wybrać, czy chcesz grać z komputerem, czy chcesz po prostu pozwiedzać mapę. Jeżeli wybrałeś sobie z botami, wybierasz, ile ma być po, a potem poziom trudności, potem gamę i wybierasz, ile ma trwać jedna mapka i ta, potem C P O player opcję, czyli wybierasz, czy maja być pistolety, shotguny i tak dalej. Pora na gameplaya. Pokażę wam teraz moją ulubioną mapkę o nazwie D D O S dwa. Pokażę wam też po jednej mojej ulubionej broni każdego rodzaju. W prawym górnym rodzaju znajduje się informacja o tym, kto kogo zabili, rysunek i jaką bronią. Z prawej strony na samym środku S A informacje, kto mówi w tym momencie do mikrofonu. W prawym dolnym rogu jest informacja o pieniądzach i nabojach. Na samym dolnym rogu po środku jest informacja o czasie do końca mapki. W lewym dolnym rogu jest informacja o życiu i o uzbrojeniu. W prawym górnym rogu jest mapka. Jeżeli chcemy coś kupić, naciskamy literkę B i wybieramy sobie broń. Jest tych klas pięć, czyli pistolety, shotguny, pistolety maszynowe, snajperki lub karabiny maszyny. Potem jest ciężka broń w osiem punkcie jest ekwipunek, to możemy sobie kupić granaty lub tarczę. Wygrywa ta drużyna, która zabije wszystkich, chyba że terroryści podsadza bombę, antyterroryści jej nie rozbroja.
From Paris to Berlin, in every disco I get in, my heart is pumping for love, pumping for love. 'Cause when I'm thinking of you and all the things we could do, my heart is pumping for love. You left me longing for you. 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 You left me longing for you.
D J Alligator in the mix.
Moje własne oceny końcowe.